Tym lepiej.
No tak, ale przez bardzo długi czas ja sobie nie bardzo wyobrażam stworzenie spójnego początku i końca gdzieś, gdzie nie ma końca, prawda? Możemy stworzyć świat, możemy stworzyć pewną fizykę, logikę, ale nie jesteśmy
Ale One Piece, gdy był tworzony tak naprawdę, opis świata miał bardzo szczątkowy. Oni stworzyli świat, który miał jakąś określoną geografię, która tak naprawdę im się sypnęła potem, bo im się sypnęła ona, częściowo zachowana, ale trochę <clears throat> przesadzili. Poza tym, no, świat. Były diabelskie owoce. I diabelskie owoce miały sprawiać, że to są rzeczywiście osoby, które są dane potężniejsze, ale przez to nie mogły pływać i tak dalej. <clears throat> Natomiast problem się robi z tym, że pojawiają się postacie, które bez diabelskich owoców mają takie same moce prawie. I nagle skąd?
Nie wiem, w najnowszych to jak jest, że jest jakaś taka super moc.
Tak. I możemy to tłumaczyć nagle to tak jak, że było to w tym, w Facetach w czerni, że podchodził Will Smith i że pstryk, no i tam światło księżyca, które odbiło się od gazu bagiennego, bla bla bla.
Że... Wyobraź
Na podobnej zasadzie próbujemy tłumaczyć. Ale oczywiście no, mogą się zdarzyć też genialne pomysły w trakcie danej serii, które mogą być całkiem zaimplementowane tak, że one się nie dość, że wcielają w coś, to wprowadzają jakieś postacie. I pytanie, no, możemy tak naprawdę że stwierdzić, że być może ktoś to zaplanował. Bo mógł ktoś to zaplanować. Ale tak z drugiej strony to wydaje mi się, że często tak nie jest, ponieważ te postacie już można było dużo wcześniej wprowadzić. I twórcy anime, które powstają na podstawie mang, mają jeden plus. Oni mogą naprawić pewne rzeczy odnośnie logiki, tak jak chociażby Naruto, które już było wspominane. Kiedy mamy klasę Naruto przed zdawaniem egzaminu, mamy od groma randomowych osób plus kilka, które się pojawiają dalej. Kiedy mamy anime, pojawiają się postacie typu Shikamaru i inne postaci, które były już, później już wiemy, że one powinny tam być. To zostało naprawione jakby. I twórcy anime mają ten komfort, że kiedy mangaka coś wymyśli nowego, oni mogą spróbować to już wcześniej zaszczepić. To jest bardzo fajna rzecz, która, <clears throat> no mówię, w przypadku tego Naruto na przykład dla mnie była dużym bonusem, że ktoś o tym pomyślał.
Co tu jeszcze można by tak odnośnie, no sprawy tak naprawdę zmieniającymi się trendami, no to też jest bolesna rzecz, bo mamy sobie jakieś tam powiedzmy lata 90. i mamy dany typ mangi, którym bohater powinien być taki, inne tam jakieś rzeczy, wszystko powinno się trzymać w ten sposób. I nagle nam pojawia się nowa moda, jakieś tam inne rzeczy i sprzedaż danego tytułu odrobinę zaczyna się wahać. Więc co w takim razie należy zrobić? Wydawca twierdzi, słuchaj, musimy dać tutaj taką postać albo taką. I mangaka ma problem. Jak tu kogoś wcisnąć? Więc stara się wciskać na siłę. Co nie wychodzi najlepiej zazwyczaj. Ciekawe dlaczego.
Jak w erze samurajów wkleić solarę?
Tak.
Solarę. Z komórką na wierzchu. Tak, z tipsikami, nie?
Tak, z komórką na wierzchu. Wehikuł czasu i te sprawy.
Nie, bo to będzie, wiesz, będzie...
Zakrzywienie czasoprzestrzenne.
Boże, potwór! A!
Tak.
Pokemony!
A, Pokemony! O nie, to nie ten czas!
Nie, ale jeżeli chodzi o sprawę zmieniających się trendów. Bo są tytuły, które tak naprawdę mogą sobie pozwolić na to, że oleją, ponieważ i tak mają sprzedaż taką, że one trzymają się dalej.
Nie ten wymiar.
Jesteśmy shonenem, to od początku do końca jesteśmy shonenem prawdziwym.
Prawda.
No, ale są tytuły, które no niestety mangaka musi baczyć na to, że jeżeli tytuł nie zarobi, to i on będzie miał problemy. Bo on nie tylko musi sam siebie wyżywić, ewentualną rodzinę, ale i wszystkich swoich pomocników. No bo tworzenie mangi na przykład jak jest z tygodnia na tydzień jest cholernie jednak absorbujące i często to jest tak, że oddawane na ostatnią możliwą godzinę. A potem się okazuje, że a dobra, słuchajcie, robimy teraz szybko jakiś dodatkowy ten, żeby mieć 2 tygodnie wolnego. Tak samo to wygląda w przypadku anime. Anime też starają się, jak tworzą, od czasu do czasu mieć trochę wolnego i tworzą specjale, które właśnie są <clears throat> na 2 odcinki. Ta historia jest taka filerowata zazwyczaj, ewentualnie trochę tam nawiązanie do fabuły drobne. Są jakieś śmiechowe gagi i inne rzeczy, które nie wymagają dużego nakładu pracy, a zarazem pozwalają im mieć na najbliższy tydzień wolne.
Podobno tacy animatorzy w Japonii strasznie słabo zarabiają. Znaczy na Sankaku pisali, że zrobili takie właśnie sprawdzenie, ile rocznie zarabia od prostego tam posługacza, powiedzmy, do dyrektora w takim studiu. Okazuje się, że większość ludzi, większość animatorów zarabia gorzej niż pracownicy McDonalda w Japonii.
I to jest ten problem, że ich zarobki są zależne od sprzedaży. I tylko kiedy ich tytuł się wypromuje, tylko wtedy mają szansę na coś więcej. Oczywiście może się okazać, że pojawi się ktoś, kto nagle stwierdzi, dobra, słuchaj, fajna seria, ale powiedz połowie ekipy papa. Też się zdarza. Natomiast poza takimi oczywiście seriami jeszcze należy też wspomnieć o pewnych seriach, w których tak naprawdę logika jako logika ma średnie zastosowanie. Chodzi mi o seriach gagowych.
Gintama.
Gintama dokładnie i taka jest sprawa, że
Dokuro-chan!
Gintama jest strasznie śmieszna,
Po co komu logika w Gintama?
Tam może się stać wszystko, tam może się pojawić Aizen i nikt się nie zdziwi.
ale jest jeden problem. Kiedy patrzymy na Gintamę, Gintama jest spójna.
No, ej,
Że co?
No.
ale najlepsze było, że nie wiem, w anime przynajmniej był to już tam 190 czy któryś tam pod koniec tamtej emisji, że w arku okazało się, że jednak wydarzenia, które tam wspomnieli mimochodem, jednak jakieś znaczenie miało.
No tak.
Tak. Gintama okazała się mimo wszystko, że jest serią gagową typowo. Jest spójną, historię postaci, <clears throat> które są, a to jest naprawdę ciężkie, żeby w całym tym natłoku, gdzie wszystko się może pojawić, jakoś to utrzymać.
Wszystko się może pojawić i mogą nawet powiedzieć, że mogą sobie, że tyle
Nie wiem.
Ale nie no, fakt faktem, że mogą się zdarzać błędy jakieś, czy jakieś, znaczy błędy w cudzysłowie, które tak naprawdę nie zwraca się uwagi, ale mimo to, jakby spojrzeć na tą serię w porównaniu do innych, bo Gintama jest tasiemcem, ale tasiemcem gagowym, więc może być wszystko.
i słowotokiem. Jak nawet tam w jednym rozdziale stwierdzi, że i tak tyle gadamy, że nawet, że możemy sobie gadać o czym chcemy, a i tak nie zauważą tego, bo my tak dużo gadamy.
I słowo to.
Tak.
Tak.
I pamiętam, że w tym momencie był dopisek tłumacza. Wiedziałem, wiedziałem, że...
Wiedziałem! On to robi specjalnie!
Tak. Więc jeżeli chodzi o to, no, są co prawda inne serie, które są robione z odcinka na odcinek, ale też bez znaczenia fabularnego. Jeżeli ktoś kojarzy, bo ja wiem, Shinchana chociażby, no to jest seria, która... O, to jest jednoodcinkowa, która, znaczy w sensie nie jednoodcinkowa, tylko że po jednym odcinku jest tworzony i to są krótkie historyjki, które opowiadają o czymś i one nie mają mieć większego znaczenia.
O czym mowa?
Tak samo, znaczy fabularnego powiązania.
Najwyżej
One mają coś przedstawiać.
Ale o czym mowa?
I tyle. O Shinchanie.
Shinchan!
To jest fajne.
Już go nie ma.
Jak to nie ma? Gdzieś na pewno jest.
Bo nie ma Netflixa.
Ale tak samo jest z
Dobra. Odcięli mi Jetixa, jak jeszcze był.
seriami odnośnie zwierząt. Serie odnośnie zwierząt. Czyli Sweet Home, Cześć Michael, czy inne, tak naprawdę nie polegają na tym, żeby mieć fabułę, tylko żeby przedstawiać małe historyjki. I z naszego punktu widzenia to tak naprawdę to jest coś do poczytania, ale Japończycy to lubią. I w przypadku niektórych serii to nie ma większego tak naprawdę znaczenia, bo to nie do tego zostało stworzone. Bardziej boli w chwili, kiedy jakaś seria z takiej gagowej, oczywiście no nie w każdej się da to w ogóle dokonać, tak no Shinchana raczej fabularnego trochę ciężko byłoby zrobić. Ale w przypadku niektórych serii, które miały być gagowe, nagle okazuje się, że zaczynają mieć historię całkiem spójną. Znaczy, wydawać się, że jest spójna, okazuje się, że nie jest.
I tak jakoś to się udało w jednym czasie.
Ale w Gintami przecież nawet autor napisał, że każda seria w Shonen Jumpie musi się w końcu w nawalankę zmienić. Takie jest przeznaczenie.
Ale wychodzi.
Natomiast jest taka sprawa też, ale czasami się to udaje, bo co prawda nie do końca się udaje, ale mają pewne aspekty. Jest pewna manga, ona jest bardzo stara, Sakigake Otoujoku, którą ostatnio czytałem. Jest to manga, która została stworzona na zasadzie pośmiejmy się z facetów. Jest o męskiej szkole, w której każdy, który do niej wstępuje, musi zrzec się swego życia.
To jest to, co te mury rozwalali w pierwszych chapterach.
Tak, to polega na tym, że żeby zdać, trzeba przeżyć. A przeżyć jest ciężko.
Jaki jest tytuł?
Sakigake Otoujoku.
Piszesz? Piszę.
Mogę potem podyktować.
A na czymś będzie panel chyba.
Manga jest, ale uprzedzam, manga jest bardzo ciężko strawna, ponieważ to jest lata 80., tak, kreska do tego, ale ta manga tak naprawdę ma coś takiego.
Typowa kreska do tego. Jojo.
To jest kolejna manga o napieprzaniu się. I <coughs> sprawa wygląda tak.
Tak, w męskiej szkole. Dwóch zarośniętych, takich wielkich, nie?
Sprawa wygląda tak. Bo to jeden tam taki.
Ale nie kłamę.
I ta seria na początku była tworzona jako taki pastisz, pośmiejmy się z facetów. Z tych serii o facetach, czyli właśnie tak jak chociaż mają Berserka, czy tam Hokuto no Ken, no to tutaj się pośmiejemy z tego. I seria fakt faktem została tak stworzona i na początku bardzo to widać, że ona jest gagowa. Leci po gagach. Jednak w pewnym momencie zaczyna się robić coraz bardziej poważna. Są gagi, są dalej rzeczy, które są... Bo ta seria jest całkowicie niespójna, jeżeli chodzi o to, co się tam dzieje, bo postacie nagle okazuje się, że przeżyły i tak dalej.
I jedna i druga
Whatever!
Nie! Język polski jest ważny.
Ja mówię po polskiemu. Widziała osoba, która...
Ja mówię po polskiemu i mam piątków jak mrówków!
W każdym razie seria ta ma pewien jakiś rys fabularny, który się pojawił.
Która to była? Która powiedziała, że mówi się
I to co prawda jest na tej zasadzie tak jak w Dragon Ballu. Ma tą samą wadę co w Dragon Ballu, czyli <clears throat> im dalej idzie, tym pojawiają się coraz silniejsi. I gościu, który miał być najsilniejszy w danym, okazuje się nagle, że staje przyjacielem głównych bohaterów i się napieprza z jeszcze silniejszymi.
Oj, Reborn.
Tak. A odnośnie Katekyoshi Hitman Reborn, to też jest seria, która niestety padła na jednym. To jest seria, która miała całkiem fajny pomysł na fabułę, ale twórcy stwierdzili, że się pobawią trochę w gagówkę. I w przypadku Reborna, o ile sama seria jest bardzo fajna, jest przyjemna do czytania, przynajmniej jak dla mnie, czy oglądania, i śmieszna. Wadą natomiast jest to, że jest niespójna. Bo postacie, które tam są, chociażby
Kurczak! Ciszej!
mamy Lambo, który ma swoje działo. I z tym niestety, ale jest taki problem, że to działo rozpieprza całkowicie spójność logiczną wszystkiego.
Wszystkiego.
Ponieważ postać, która pojawia się po wystrzeleniu, jest postacią z 10 lat później. Czyli postacią, która teoretycznie powinna wiedzieć w większości, co się działo, albo przynajmniej zachowywać się tak, jakby się zachowywał prawdziwy Lambo 10 lat potem. <clears throat> Jak się okazuje, Lambo 10 lat potem zachował się zupełnie inaczej niż ten przedstawiony w początkowych odcinkach po użyciu działa. I cała jakby sytuacja jest na tyle, że ona jest tak kreślona, że gagowo no to jest bardzo fajne. Ale ktoś jednak się pominął z tym, że Katekyoshi Hitman Reborn z założenia było jednak serią, która miała mieć fabułę. Mniej bądź bardziej, ale miała mieć. I no mówię, no mi osobiście to się nie podoba w tym.
Teraz się ciągnie, bo teraz te chaptery nie są dobre. Teraz te
Nie tam.
Tak.
najnowsze nie są, te
I kolejny tasiemiec.
Nie, mi się... Nie no, mi się aktualne chaptery Reborna podobają, bo wreszcie wrócili do normalnego czasu, jest coś w miarę normalnego.
Tak.
Ale to, co się dzieje 10 lat później, ten długi arc.
Nie, to mi jeszcze się podobało, ale
Nie, ja w połowie już zaczęłam myśleć, Boże, kiedy go zabiją, kiedy go zabiją.
Dobra.
akurat był fajny.
Jeszcze jest taka serią, którą chciałbym przedstawić.
Zabili go w dwa rozdziały!
Wiem.
Dobra, cicho tam.
Serią, którą chciałbym przedstawić, jest serią, którą bardzo, bardzo lubię.
Cholera, jego w dwa rozdziały.
Mianowicie ta seria to Kekkaishi. Pewnie wiele osób o niej nie słyszało. Polecam. Z jednego powodu. To jest jedna z niewielu serii, w których bohater, o dziwo, nie, jego siła nie rośnie w